Nie jest nawet historykiem zawodowym, nie jest nawet Żydem. Z tego co ja wiem, jest chyba chemikiem. I z jakiejś tam rozmowy z nim on jakby odczuł sześćdziesiąty dziewiąty, ósmy rok, kiedy tutaj ci ostatni polscy Żydzi wyjeżdżali stąd i pewnie, to jest moje przypuszczenie, zaprzysiągł w jakiś sposób opowiedzieć tą historię, którą oprócz niego niewiele osób mogło wówczas opowiedzieć. Jesteśmy na cmentarzu żydowskim i to jest miejsce, gdzie najczęściej można spotkać Janka Jagielskiego. Ja znam Janka już przeszło trzydzieści lat, poznałem go w Izraelu i co mogę powiedzieć o nim, to jest taki żywy pomnik pamięci Żydów polskich.
To, co on robi w czasach obecnych, robił zawsze. Jak długo go znam, zawsze się pasjonował zabytkami, zwłaszcza zabytkami kultury żydowskiej, a par excellence tym właśnie, tym właśnie cmentarzem. Pracuję ja, ja już tutaj od lat trzynastu i razem ze mną od tylu, tyluż lat Jan, Janek jest ciągle, ciągle obecny. Przyprowadza, przyprowadza grupy, przyprowadza szkoły, opowiada, a opowiada barwnie.
Ma takie poczucie rany, która tkwi w Polsce, rany, którą zadali Niemcy, mordując blisko trzy miliony Żydów na ziemiach pol- na polskich Żydów, i że ta rana jest jakby jego, nie, nie jakimś faktem z podręcznika, prawda, czymś, czego się, o czym się uczymy, ale czymś jego osobistym, to jest jego osobisty ból.
Zaczynał bardzo dawno. dwadzieścia pięć, trzydzieści, więcej lat temu. I wtedy to był bardzo wyjątkowy. Ale ja już znam wiele takich, takich młodych Janki. Ten sam kierunek. Ja myślę, to być może to jest, kiedy Polak ma świadomość, jaka rola Żydzi mieli tutaj przez tysiąc lat. Dlaczego Jan Jagielski, dlaczego Janek robi, jak on robił? Ratować nasze dziedzictwo tutaj, naszą historię, cmentarze, nie rzeczy. Naprawdę powinien pytać Janek, dlaczego on robi tak.
Koszty w tej chwili są duże, bo muszą być, patrzcie, to wszystko one są pochylone, one za chwilę runą. Dla artystów to jest piękne, ale dla, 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 dla nas, dla wszystkich nie, nie jest to.
Moi rodzice byli właściwie dla przeciętnej społeczności byli denerwujący, dlatego że moja matka była z, z terenów wschodnich, zaciągała, że tak powiem, z rus-, rosyjskiego, a mój ojciec był z Pomorza, czyli zaciągał coś z niemieckiego. W związku z tym, jeżeli oni tam byli w tej społeczności, no niestety polska ludność na ogół jest nietolerancyjna. Ja nie mówię o dzisiejszych czasach. W związku z tym ślub, który, który, który moi rodzice byli, nie był kościelnym ślubem. W związku z tym oni od razu byli jak gdyby na marginesie społeczności. To jest przecież najważniejszy człowiek, który był i dziwny, któryśmy widzieli na cmentarzu, Antoni Eisenbaum.
A,
Antoni Eisenbaum, ten dyrektor, dyrektor szkoły rabinów, która nie wydała żadnego rabina.
który założył tą, ale wszystkich, wszystkich Haskellów.
Ale za to w pierwszą całe pokolenie intelektualistów żydowskich.
Tak.
Większość dzieciaków, czyli, czyli moich kolegów, byli z rozbitych rodzin, których się udało się ich uratować na terenie Związku Radzieckiego, tutaj w, w kryjówkach na, na Żoliborzu. Czyli to ludność dzieciaków, którzy byli z rodzin żydowskich. O tych rzeczach niewiele mówiliśmy, bo to nie było, to było trochę że tabu, ale to nie było do opowiadania. Potem okazało się, że naraz że przychodzi taki pięćdziesiąty szósty rok i Gomułka, i antysemityzm wkracza i naraz moi koledzy muszą i emigrują, i wyjeżdżają. W związku z tym, jak gdyby wyjeżdżając, zostawiają mnie te swoje, swoje historie.
Janek jest wrażliwy człowiek, który rozumie, że też Polak, nie Żyd, też mogę mieć odpowiedzialność.
I ja stałem się jak gdyby przedłużeniem ich, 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 ich pamięci. Pani Merenholz powiedziała, wiesz co, tu jest moja, moja mama, która zginęła w czasie powstania Warszawskiego, jak się ukrywaliśmy. Ja jestem, ty powinieneś pamiętać, ja ci przekazuję wszystkie moje meble, które są w moim instytucie. Ale musisz pamiętać, bo tam głęboko jest grób mego taty i to tylko ty będziesz pamiętał. Mogę nawet tutaj wyciągnąć, kiedy to jest myślę nieuczesane, więc dlatego też to człowiek to musi cały czas trzymać i pilnować.
Jest pomnikiem, jest jakby znakiem obecności takiego wielkiego tematu polskiej, dla polskiej kultury, mianowicie pamięci o Żydach. Pamięci o zamordowanych Żydach, o cywilizacji, która odeszła. I tą pamięć wypełnia poprzez troskę o wszelkie materialne ślady, jakie pozostały po Żydach. I robi to od lat.
To jest w tej chwili nasze życie tutaj, e, moje czy, czy Alicji, że po prostu e, ludzie cokolwiek chcą się dowiedzieć. Dowiedzieć się, no kiedyś ktoś mnie się pytał, czy na, e, miał tam sklep koszerny i miał wina, czy przypadkiem nie zachowały się jakieś butelki u księdzy Franciszkanów, więc musiałem iść i musiałem iść do zakonu, dowiedzieć się, no ale nikt przecież, nikt nie rozumie, że Warszawa tak została zniszczona doszczętnie. Przychodzą i starzy, i młodzi. Oczywiście o wiele sympatyczniejsi są starzy. Trzeci wiek jest najlepszy. Poważnie mówię wam, bo oni ludzie w tej chwili, no mówmy sobie szczerze, zostają sami i się muszą zastanowić. I chcą, chcą się zastanowić i, i wiedzieć.
Sześć lat temu Jan Jagielski został członek, honorowy członek gminy żydowskiej. To jest, my, my nie robili, to jest, to jest rzadko.
Co? E, ja, ja wiedziałem, ja, wiedzia, ja, ja, ja wiedziałem, że to jest takie pytanie prawie żydowskie, prawda?
No Przede wszystkim to jest dobry człowiek. I dlaczego dobry człowiek robi dobre rzeczy, to jest oczywiście, dlaczego tak on jest.